Dzień dobry, witam. Dzisiaj będę yy, będę wykluwał jaja dinozaurów oczywiście, bo jesteśmy w Park Jurajski. My jesteśmy akurat Akacz? U, sto bobux. E, czy będzie mi potrzebny? Nie wiem w sumie. W sumie nie mam pojęcia. Umieść światło. Gdzie? Aha, tutaj. Dobra, panie doktorze. Proszę. Teraz bardziej to tworzyli historię. Co ty gadasz? Zbliża się do wyklucia. O kurde. Wow! Ale mały dinozaur. E, Powinniśmy wykluczyć więcej jaj. Aha, że wykluć więcej jaj. Co ty gadasz? Czy to na pewno dobry pomysł? Kilka lat później. Teraz pracujesz jako jurajski opiekun zoo. A to wtedy kim ja byłem niby? Hmm, ciemno, powinien się włączyć światła w parku. No teoretycznie tak. Kurde, się zastanawiam z tym akaczem. Trochę. Hmm. Sprochosus? Z... Nie wiem, jak się to nazywało. W sensie mam to w głowie, ale nie, nie, nie wiem, jak się to nazywało. W sensie, no, no nie pamiętam. Terminozaur? Nie, nie, nie kojarzę tego. Pierwszy widzę. Akurat tego pierwszy widzę, ale czemu nie włączamy światło? Nie powinny iść spać? A kopii ko... Ja nie mogę. Jeszcze, że po angielsku, nie? To, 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 Triceratops. <coughs> Dobra, masz panie prąd. Co tam jeszcze jest ciekawego? Czy ty możesz mnie nie straszyć? Yy, Diplodok, nie? Gałęzia... Oho, okej. Aha, i to jest ten cały park jurajski, tak? To już wszystko. Mm, na swoim miejscu, no, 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 no. A tam co jest? Ej, tam będzie ten dinozaur. Włącz światło T-Rexowi? E, to co, ja mam tam iść? To gdzie mam iść? E, jakby, jakby to powiedzieć, gdzie on jest? No bo ja tak, tak, tak troszeczkę nie wiem, gdzie jest. Tak.
O! Nie mogę go zobaczyć, czy się gdzieś ukrywa. Mam nadzieję, że... Mm, mam nadzieję, że jest w środku głowy. No ja też mam nadzieję, że jest. Zamknij główną bramę. Ale, ale gdzie? A, że to. No liczę, że też jest T-Rex, bo to jest chyba najgorszy dinozaur. Pod względem chociaż spinozaur, nie wiem, który jest gorszy. Pewnie w komentarzu napiszecie. Jeżeli będzie wam się chciało, oczywiście, gałgany wy. A czy to coś daje, że ja tu zamknę tę bramę? Chyba nie. Coś specjalne. Yy... Czekaj. Ja dobrze widziałem? Yy... Się zaczynam bać trochę. No, jasne, że powinien być. No, czy wszystkie, wszędzie muszą być te maski? To ja pierdzielę, ja nie wychodzę. Bo tu nie wlezie. Yy, wezwać ochroniarza, ale jak mu wezwać ochroniarza? A, tu. Przedtem to mi się wydawało, że to bomba jest, a nie telefon. Przecież drzwi bym mógł zamknąć, nie? Bo tutaj ryjec może wsadzić. Yy, no, co się stało? No kurde, dinozaury tu wychodzą, nie? Hmm. Co? Aha, on jest w lesie i drzewo... Aha, drzewo mu spadło na drogę. Jaka duża istota. Co? No, no fajnie jakbyś przyjechał, nie? Odciął się tele telefon. Coś, coś pierdolło. Nie wiem co. To, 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 co coś jest, nie wiem. Co to było? Szczególnie w nocy, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Otwórz główną bramę. Czy to jest najgorsza, najgorsza... No przecież widziałeś przed chwilą w oknie, kurde, dinozaura, a ty chcesz oko... No to jesteś walnięty. No dobra. Przed chwilą widział przed, przed oknem, kurde, dinozaura, a teraz otwiera... Prze... Nie no, no to, to jest... No ja bym się nie zdziwił, jakby mi tu...
Eee. Co? Jezus! Ja! Ja tak byłem... Czemu jestem przed bramą? Siema, Heniu. Yy, przyjechałeś już, tak? Kurde, że się rozłączyłeś, to nieładnie, nieładnie się przestraszyłem. To by było śm- to by było straszne, jakby go teraz chapnął, nie? W sumie to to jest najbardziej prawdopodobne, że tego chapnął. Czekaj. W sumie nie czytam, co on pisze, kurde, po angielsku jakoś montażystka wam wypisze tu. E, ogólnie pewnie jakiś pierdoły, że się spóźnił i, i, i żona mu nie da i, i wszystkiego. No dalej. Chodź teraz tutaj, kurde, zobaczyć tego T-Rexa. Dalej. A nie gadu gadu. Ej. Nie chcę gnata. Hmm. Weź mięso z laboratorium. A dobra. Dobra, mam mięsko, mam mięsko. Nie wiem, czemu tu jest akurat, ale nie wiem. Nakarm wszystkie. No ty jesteś genialny, nie? Jeden dinozaur uciekł, a ty chcesz teraz karmić wszystkie dinozaury. I jeszcze masz otwartą bramę. No to jesteś kurwa geniuszem. To nie wiem, co on ma kurde w łbie, nie? Ale... Czy ja bym był osrany, kurde. Jakbym zobaczył, że... Aha. Tak, teraz tak spojrzałem, nie? Co tak pomyślałem, że klatki są otwarte, nie? Teoretycznie. I że dinozaury mi nic nie robią, a co niektóre są mięsożerne. Czekaj. No, tamten jest mięsożerny, jest. No reszta już niespecjalnie. No ten też jest. Widziałem kiedyś film. <laughs> W żerówce miałem kiedyś taki film. I zeżarł małego dinozaura T-Rexa. Z tego co pamiętam. I pamiętam, jak ten dinozaur go zagryzł. E, musisz to wypi-, nie wiem, czy wypikać to trzeba, czy nie. Nie wiem, jak to, kurde, YouTube tego. Czy mięsa brakuje? Mm, to jest problem. Gdzie jest ochroniarz? Trzeba zadzwonić do niego, zaczekaj. Porozmawiać z ochroniarzem? A, on jest tu. No, no bo on w sumie przyjechał, nie? No siema.
Hmm, hej bracie, zjadłeś jedzenie wielkiego dinozaura? Co? Dawaj, kurde. Ej, to w sumie, kurde, też powinieneś zobaczyć, nie? Czy T-Rex jest tam, jak go nie ma. Ale to jest creepy, nie? Mieć otwartą bramę, nie? Jeszcze jest ciemno. A to jest wszystko możliwe, żeby ten dinozaur tu weszedł i wyszedł, nie? Ja się, kurde, cykam, nie? Co jest? Co to mięso było zepsute? Okej. No to ciekawe akurat. Hmm. Czy co ja mam wziąć? Medikę? Że w sensie tą medyczną? Bo tak napisane? To jest faktycznie. E, czy ty będziesz umiał, kurde, wyleczyć dinozaura? Ja pierdzielę jeszcze wszystkie. Chodźmy do tego. No i to było, powinno być tak, nie? Wyleczysz dinozaura i powinien cię jeszcze kurwa zeżreć. No bo tak to, to, to zazwyczaj wygląda. Dobra, wpierdzielacie tych tabletek? A pierdziele. Nie no, to, to the best. Się dziwię, że już dawno nie wywaliły drzwi i nie uciekły. No to akurat się dziwię bardzo. No ale wszystkie wyleczone, wszystkie wyleczone. Oprócz... Eee, no też mnie to kurde trochę niepokoi. Nie powiem. Sam fakt, że widziałem w oknie kurde Tyranozaura Rexa, to, to już jest niepokojące. Eee, no to, to... To się też tak domyślałem, że to nic nie będzie, nie? No też mi się wydaje, że coś jest nie w porządku od samego początku. Że jest coś nie w porządku. Hmm. Co? Nie, nie. Nie, no to, to jest bez jaj, nie? To jest teraz ciemno jak... Nie, nie powiem gdzie. Aha, on żyje. Dobra. Dobra. Kurde, nie lubię ciemności i dinozaurów razem.
Ale to jest bardzo creepy, że się wyłączył prąd, nie? Aha, i tu jesteś ochroniarzem i może jeszcze, z tego co tutaj czytam, nie? To może jeszcze ja będę musiał iść naprawić ten boks, a tam będzie jeszcze tyranozaur. Bo ty jesteś, kurde, ochroniarzem z bronią i się boisz. W sumie sam bym się bał. No, jednak z taką... A nie, jednak idzie. Jednak on idzie. No i o to chodziło. Jednak jesteś ochroniarzem. Coś mi się tak wydawało, nie? Że to będzie sprawa dinozaura, chociaż nie, że aż taki inteligentny jest. No, to tego to się dziwiłem akurat. Ja! Ja! Jezus Maria! Ale żem się zesrał! Ja pierdzielę. Bo ten odszedł i dinozaur, ja pierdzielę. Ale obsrałem zbroję, ja pier... Nie, no nie. Ale ja obsrałem zbroję. I co, naprawiłeś to, czy nie? Nie naprawiłeś, bo nie wiem, bo mi się nie chce czytać tego, co ty, ty piszesz, bo ty jesteś gałganem, najbardziej gałgowanym na gałganie i będziesz gałganem i tyle, tyle, tyle. Ale że tak, wiesz, nie chciałbym się chwalić, ale może jeszcze coś tam wiem o elektryce i, i, i samą obudowę jak się przejedzie pazurami, to, to, to nie znaczy, że zepsute, nie? Nie chcę się czepiać, ale no. To tylko opakowanie od niego się zepsuło, a nie same kabelki. Więc dziwne. W sumie mogli zrobić, żeby była otwarta skrzynka, albo roz, rozwalona skrzynka, to drzwiczki i tak p. Lepiej to wyglądało. Czekaj! Uciekł ci dinozaur. Kurde. Słyszałeś dźwięk, przestraszył cię jumpscare, kurde, z dinozaurem. Nakarmiłeś zwierzęta, uleczyłeś i teraz masz zamiar, kurde, sprzątać, naprawdę. Czekaj. Czy to jest G T A? A mniejsza. Mi się wydaje, że ogólnie przez to, ogólnie tego nie było przedtem i drugie primo, że coś mi się wydaje, że, że, że mnie coś zaskoczy. Coś w złym, złej postaci. No właśnie o tym, kurde, mówię. I już załatwił mojego dinozaura jakiegoś. Triceratopsa, czy jakoś tak. Kolet?
Ja mu daję tabletki czy coś? Czy ja go zbierałem? Nikogo nie widać. Aha, to ja go przerobiłem na kości od razu. Okej, można tak, można, jak najbardziej. Po prostu, no, dinozaur na pewno jest zachwycony. No jeszcze jakieś takie y, nietypowe kości, jeszcze na wystawę. Mhm. Czy on, czy on... W sensie jaki to jest sens, jak on już tak wyszedł? Że wywalił teraz tę bramkę. Ale kurde, sam fakt, że uciekł, to też jest straszne. A ja może bym kupił tego kebaba, kurwa, chciałem powiedzieć. Tego kałacha. Nie wiem, tak tro, troszeczkę bym go kupił, tak z jednej strony. Tak, tak minimalnie, ale tak. Z jednej strony tak. Z jednej strony tak. Czyli i ja mam teraz iść tutaj, tak? I wejść na jego wybieg. Znając życie tak, naciśnij A, przycisk alarmowy. No to to, o to, to, to. To już powinno być dawno naciśnięte. Według mnie. Tak, tu nawet nie idzie wejść. I co, wezwać ochroniarza? Żeby on jeszcze, kurde, no, żył, to to będzie chyba dobrze. Hmm. E, w sensie przez telefon? Aha, przez telefon go wezwać. O. A gdzie on, kurde, w sumie poszedł? Tak w sumie. Tak w sumie to gdzie? No, mi się coś wydaje, że nie odbierze, nie? Takie mam wrażenie. Hmm. Mówisz, że uratować ochroniarza? Ale ty głupi, ale ty głupi! Weź samochód. Klucze. Co? Klucze od samochodu? Czekaj. Tu jest samochód? W sensie... Aha. W sensie niby to jest bezpieczne, nie? Z tego co widziałem kiedyś, ale... Szczerze... Bardziej bezpiecznie bym się czuł w tym.
O mój Boże, co się nie stało? Biegać. Co? A! Jezus Mar! Ja, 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 nie, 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 nie. Nie, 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 daj mi spokój, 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 nie, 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 nie. Daj mi spokój, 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 daj mi spokój. Nie będzie uciekać. A, uciekłem. No nie wiedziałem kiedy. Trochę słabo z mojej strony, że go zostawiłem. Trochę tak. Ale w sumie ciekawe, jak wyglądało to drugie zakończenie. Czy wyglądało jak tamten jumpscare, czy lepiej? Ale to możecie się dowiedzieć yy, po kilkunastu łapkach w górę. Albo zobaczyć sami. Więc do zobaczenia. I na razie.